Pojechaliśmy do Japonii. Mieliśmy agencję z rocznym budżetem kilku milionów dolarów. Jej zadaniem było nawracanie Japonii na szyizm. Przez 6 lat nawróciła tylko jedną osobę, która okazała się nie być Japończykiem, lecz zagranicznym pracownikiem.
W geopolityce pojawiła się nowa zasada. Jeśli liczysz na Rosję, możesz przestać liczyć dni. Gdy rewolucja w Iranie staje się nie do opanowania, Ajatollah uświadamia sobie tę samą bolesną lekcję, którą wcześniej poznali Nikołaj Maduro, Bashar al-Assad i Armenia. Rosja nie jest sojusznikiem, to przyjaciel tylko na dobre czasy. Jeszcze kilka lat temu Iran wysyłał drony, by ratować rosyjską armię na Ukrainie, a teraz, gdy irański reżim stoi w obliczu największego zagrożenia od dziesięcioleci, Rosja milczy. Ale prawda jest taka, że to nie powinno nikogo dziwić. Jest tu pewien schemat i ten schemat dowodzi, że Putin jest niewiarygodny. Wszystko zaczyna się w Armenii. Aby przeciwdziałać NATO, Rosja stworzyła własny sojusz wojskowy o nazwie Organizacja Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym, czyli Organizacja Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym. Można to uznać za rosyjską podróbkę NATO. Ten sam koncept. Atak na jednego członka oznacza wsparcie pozostałych. Armenia przystąpiła do sojuszu, ufając, że Rosja zapewni jej ochronę. Taka była umowa i obietnica. Ale w 2023 roku Azerbejdżan najechał terytorium Armenii. To był dokładnie ten scenariusz, do którego został stworzony Organizacja Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym, więc Armenia wezwała pomoc. Odpowiedź Rosji? Brak wojsk, broni i wsparcia. Putin, zajęty wojną na Ukrainie, tylko patrzył, jak członek jego sojuszu zostaje najechany, nie robiąc nic. Armenia odebrała ten sygnał bardzo wyraźnie. Obecnie opuszczają ten sojusz.
Mieliśmy nadzieję przez długi czas, że Azerbejdżan porzuci swoje zdradzieckie metody i nie spróbuje rozwiązać kwestii Karabachu poprzez wojnę. Winni są ci, którzy utworzyli sojusz bańkowy, którego członkowie
Nie chcą być częścią sojuszu, w którym ochrona to tylko kawałek papieru. Więc jak dokładnie Moskwa odpowiada Armenii? Chcąc się wycofać, rosyjska telewizja państwowa, telewizja Kremla, zaczęła otwarcie dyskutować o inwazji na Armenię. Jaki był ich powód? Co według nich było przestępstwem Armenii? Otóż Armenia nie chciała polegać na kraju, który już raz ich porzucił.
W tej chwili nie powinniśmy zajmować się Syrią ani Wenezuelą, nie możemy tracić naszych pozycji, ale najważniejsze dla nas jest nasze bliskie sąsiedztwo.
Dla nas to, co dzieje się w Armenii, jest o wiele bardziej bolesne niż to, co dzieje się w Wenezueli, utrata Armenii. To byłby gigantyczny problem. Problem w naszej Azji, Azji Centralnej, jak to się nazywa, który mógłby stać się dla nas ogromnym problemem. I musimy bardzo jasno sformułować nasze cele i zadania i musimy to wyjaśnić. Skończyły się żarty. Prawo międzynarodowe, porządek międzynarodowy. Jeśli dla naszego bezpieczeństwa narodowego konieczne było rozpoczęcie specjalnej operacji wojskowej na terytorium Ukrainy, to dlaczego, kierując się tymi samymi względami, nie możemy rozpocząć specjalnej operacji wojskowej w innych punktach naszej strefy wpływów? Może powinniśmy sformułować naszą doktrynę narodową i jasno określić, czym jest nasza strefa wpływów. I wszystko będzie jasne, wszystko będzie jasne. Musimy przestać rzucać perły przed wieprze i nie obchodzi nas, co oni myślą w Europie. Musimy przestać litować się nad Ukraińcami. Okrucieństwo okazane w pierwszym tygodniu sprawiłoby, że konflikt już by się skończył, a straty byłyby znacznie mniejsze. Zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie.
Jak z jednej, tak i z drugiej strony.
To jest cena opuszczenia orbity Rosji, nawet po tym, jak Rosja już udowodniła, że cię nie obroni. Ale Armenia nie była sama. Porozmawiajmy o Syrii. Przez ponad dekadę Rosja wspierała Bashara al-Assada, wysyłała wojska, wysyłała samoloty, a nawet bombardowała jego wrogów. W zamian Rosja zyskała wymarzoną bazę wojskową nad Morzem Śródziemnym, jedyną ciepłowodną bazę morską poza swoim terytorium. Assad myślał, że ma potężnego sojusznika. Rosja sądziła, że zdobyła stały przyczółek na Bliskim Wschodzie. Wszyscy byli zadowoleni. Pod koniec 2024 roku rebelianci rozpoczęli ostateczną ofensywę. Miasta upadały, siły Assada się załamały. To był moment, gdy Rosja miała wkroczyć, by chronić inwestycje sojusznika i bazy. Rosyjskie siły się wycofały, bez posiłków i wsparcia z powietrza. Kilka dni później Assad leciał już do Moskwy, nie jako prezydent wracający do sojusznika, lecz jako uchodźca proszący o schronienie. Oto wielka obietnica Putina dla Syrii. Darmowe mieszkanie w Rosji po upadku własnego kraju. Tyle warte jest rosyjskie zabezpieczenie. Nie najgorszy układ dla dyktatora. Nie będę kłamał. Teraz można by pomyśleć, że po obejrzeniu Armenii i Syrii inne kraje wyciągnęłyby wnioski, ale Iran wciąż wierzył. W 2025 roku zapłacili za to cenę. Nie chodzi o obecną rewolucję. Do tego wrócimy. To dotyczy rosyjskiej obrony powietrznej, która zawiodła w Iranie, Lecz gdy wspominam o jej całkowitej nieskuteczności, rosyjskie boty masowo zaniżają oceny naszych filmów, żeby zabić nas w algorytmie. Więc jeśli możecie, poświęćcie chwilę i kliknijcie przycisk subskrybuj poniżej. To naprawdę pomaga nam w algorytmie. Przejdźmy teraz do sytuacji w Iranie. Wyjaśnijmy sobie, co Iran zrobił dla Rosji. Kiedy armia Putina była niszczona na Ukrainie, to Iran przyszedł z pomocą. Iran przekazał Rosji swoje drony Shahed, tanie i śmiercionośne bronie, które terroryzowały ukraińskie miasta. Iran pomógł Rosji założyć fabryki dronów na jej terytorium, by mogła je masowo produkować. Bez Iranu wysiłki wojenne Rosji by się załamały. Iran był nie tylko sojusznikiem, ale i jedyną deską ratunku Putina. Co więc Iran otrzymał w zamian, gdy Izrael rozpoczął swoją kampanię bombardowań przeciwko Iranowi? Te rosyjskie systemy obrony powietrznej zawiodły okropnie, prawie niczego nie zestrzeliły. A potem, gdy Stany Zjednoczone wysłały bombowce B-2, żeby zniszczyć irańskie obiekty nuklearne, reakcją Rosji było oświadczenie, ładne, ale stanowczo sformułowane oświadczenie, potępiające atak. Oto całość. Iran uratował rosyjską wojnę, a Rosja odwdzięczyła się Iranowi jedynie słowami. Właśnie wtedy niektórzy irańscy politycy zaczęli zabierać głos, publicznie oskarżając Rosję o tę zdradę.
Uważam, że nasze zaangażowanie w sprawę Ukrainy było całkowicie niepotrzebne. Rosja wciągnęła nas w tę sprawę.
Przy niskiej liczbie gości.
I cóż, z drugiej strony nie zrekompensowali nam tego nawet w Syrii. Widzieliśmy w Syrii, że w dużym stopniu koordynowali działania z Izraelem i Turcją. I podczas 12-dniowej wojny również to widzieliśmy. Poza werbalnym wsparciem nie udzielili żadnej znaczącej pomocy.
Wideo. Czy Iran w ogóle poprosił o pomoc?
Iran, o ile mi wiadomo, nie złożył formalnej prośby, ale Rosja mogła okazać jakieś wsparcie, na przykład groźbami. Ogólnie rzecz biorąc, nie możemy polegać na Rosji. To niezbyt godny zaufania partner. Musimy wykonać własną pracę i nawet w okresie, gdy współpracowaliśmy razem w Syrii, można było zobaczyć, że Izrael swobodnie atakował nasze bazy wojskowe, a Rosja nic nie robiła. W rzeczywistości Izrael nawet powiadamiał Rosję, że planuje atak.
Rosja ani nas nie poinformowała, ani nam nie pomogła.
Oni nam i nam pomogli.
A potem jest Wenezuela. W rzeczywistości Wenezuela pokazuje, że Putin traktuje swoich sojuszników jednakowo. Wielkie słowa, ale brak działania. Putin osobiście nazwał Wenezuelę sojusznikiem i partnerem. Maduro powiedział, że Rosja go nigdy nie porzuci. Te słowa miały coś znaczyć. Wenezuela była silnie związana z Iranem. W 2022 roku Iran pomógł odbudować przemysł naftowy Wenezueli, dostarczając technologię wydobycia, transportu i rafinacji. Iran i Wenezuela były bliższymi partnerami niż z Rosją. Stany Zjednoczone rozpoczęły operację Absolutna Determinacja. Maduro został schwytany i przewieziony do Stany Zjednoczone Ameryki. Gdzie wtedy była Rosja? W tym samym miejscu? Oni zawsze są nieobecni. Rosyjskie systemy obrony powietrznej w Wenezueli okazały się bezużyteczne. Wsparcie wojskowe nie istniało, a obietnice były bezwartościowe. Schwytanie Maduro było nie tylko stratą dla Wenezueli, ale też ciosem dla Iranu, ich sojusznika naftowego. Zniknął nagle. Sieć, którą Iran zbudował, zaczęła się rozpadać, a Rosja nie zrobiła nic, żeby to powstrzymać. To wszystko prowadzi nas do dzisiaj. Iran płonie, Irańczycy są na ulicach każdego większego miasta. Reżim traci kontrolę, a rewolucja dzieje się na naszych oczach. I po raz kolejny Rosja nigdzie się nie pojawia. Oto co sprawia, że jest to tak bolesne dla Ajatollaha. W 2020 roku na Białorusi wybuchły masowe protesty antyreżimowe, które groziły obaleniem Łukaszenki. Odpowiedź Rosji: wysłali wojska, pomogli stłumić protestujących, zadbali o to, by ich sojusznicy pozostali u władzy. Łukaszenka wciąż jest prezydentem, bo Rosja rzeczywiście się pojawiła. Iran spodziewał się takiego samego traktowania. Po tym jak dali Putinowi drony, fabryki i wsparcie, wierzyli, że Rosja się odwdzięczy. Rosyjscy urzędnicy publicznie zachęcają Iran do rozmów z Stany Zjednoczone Ameryki. Nie oferują pomocy, każą im się poddać. I teraz dochodzimy do części, która doprowadza do szału irańskich zwolenników. Rosyjscy propagandyści teraz próbują przepisać historię, o której mówią. Iran nigdy nie był sojusznikiem, napisał rosyjski propagandysta, twierdząc, że Rosja przegrała i nie utrzyma Iranu. Powód jest jeden. Żeby coś stracić, trzeba to najpierw mieć. Więc w tym sensie Iran nie był rosyjskim sojusznikiem, w takim rozumieniu, w jakim starsi ludzie często pojmują to jako wiecznego sojusznika na zawsze. Był to partner taktyczny i dość trudny w tym. Prawdopodobnie tak pozostanie, nawet jeśli rząd się zmieni, a inny rosyjski propagandysta będzie powtarzał to samo.
Wygląda na to, że Putin rozesłał nową propagandę do wszystkich. Mówi, oczywiście Iran nie jest strategicznym sojusznikiem, ani wielkim przyjacielem Rosji, podobnie jak Wenezuela, Korea Północna czy szereg innych biedniejszych krajów w Afryce i Azji. Chiny i Indie to dwie wielkie gwiazdy, które wchodzą na swoje orbity i mogłyby szybko uczynić cię satelitą. Upadek jednobiegunowego świata pod przewodnictwem Stany Zjednoczone Ameryki zastępuje obecnie system dwubiegunowy. Jak często bywa, wciąż są luki na wielobiegunowe wybuchy. Kraje mające choć trochę niezależności i suwerenności tworzą taktyczne sojusze, by opóźnić konieczność wyboru. To rosyjski scenariusz. Użyją cię, gdy będziesz potrzebny, a porzucą, gdy ty będziesz ich potrzebował. Wtedy udają, że sojusz nigdy tak naprawdę nie istniał. Jak najlepiej ujął to słynny historyk Stefan Kotkin. Putin nie buduje sojuszy, on buduje sieci wpływów, które tracą ważność, gdy koszt ich obrony rośnie. Taka jest ta formuła. Rosja zabierze twoje drony, bazy i podpisze umowy na ropę, ale gdy obrona stanie się ryzykowna lub kosztowna, zostaniesz sam. Armenia się o tym przekonała, Syria się o tym przekonała, Wenezuela się o tym przekonała, a Iran przekonuje się o tym właśnie teraz. Więc pytanie nie brzmi, dlaczego Rosja wciąż zawodzi swoich sojuszników, tylko dlaczego ktokolwiek jeszcze ufa Rosji. Podzielcie się odpowiedzią w komentarzach. Jestem Sam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Problemem przy tworzeniu filmów z licznymi atakami dronów, nawet bez rannych ludzi czy rosyjskich żołnierzy, jest to nagranie. YouTube zazwyczaj demonetyzuje lub ogranicza nasze filmy. W rzeczywistości w ostatnim tygodniu 4 z naszych filmów zostały zdemonetyzowane według YouTube. Pokazywanie ataków dronów lub nawet nagrań z linii frontu nie jest przyjazne dla reklamodawców i dlatego filmy są ograniczane. Taka jest rzeczywistość współczesnej wojny, którą toczą Ukraińcy, walcząc o przetrwanie. Uważamy, że warto to pokazywać, dlatego uruchomiliśmy własną platformę Basics Insider, stworzoną od podstaw bez ograniczeń. Nie musimy zamazywać naszych ujęć z ataków dronów, nie musimy zamazywać nagrań z linii frontu i nie musimy zamazywać rosyjskich baz lotniczych, które są niszczone. Nie wyświetlamy reklam na stronie, więc nie musimy się cenzurować tylko dlatego, że reklamodawcom nie podoba się to, o czym informujemy. Nie finansujemy strony z reklam, finansujemy ją dzięki waszemu wsparciu. Więc jeśli jesteś kimś, kogo interesują takie materiały, jeśli chcesz oglądać nasze filmy bez cenzury i mieć dostęp do dodatkowych treści, których nie możemy zamieścić na YouTube, dołącz do nas na basicsinsider.com. Możesz też kliknąć link w opisie lub zeskanować kod QR na swoim ekranie. Dołączając możesz oglądać wszystkie treści, które już wrzuciliśmy oraz wszystkie filmy, które wrzucimy w przyszłości. Będziesz też wspierać nasze relacje i kanał, za co bardzo dziękujemy. Mam na imię Sam, do zobaczenia w kolejnym odcinku.